Cześć, cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy. Miło, że jesteście. Cieszę się, że mnie oglądacie. Życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku. Jest dzisiaj 8 styczeń, przychodzę z tymi życzeniami trochę później niż pewnie powinnam, ale robię to celowo. Robię to celowo dlatego, że wszyscy zazwyczaj ustawiamy sobie jakieś noworoczne postanowienia grubo jeszcze przed końcem nowego roku, tak? Czyli zazwyczaj ostatnie 2 tygodnie grudnia każdy sobie gdzieś tam leci, folguje, pyszne świąteczne jedzonko, trochę alkoholu, trochę niezdrowego jedzenia, trochę za dużo może jakichś tam sytuacji społecznych i tak dalej. I budujemy sobie jakieś noworoczne postanowienia, tak? Mamy już je w głowie, mamy już je zaplanowane. Stawiamy na to, że od 1 stycznia wchodzimy, bum, z grubej rury, nowy rok, nowa ja, zmieniamy się na lepsze, tak? Postanawiamy być bardziej asertywni, postanawiamy zapisać się na siłownię, postanawiamy zacząć się zdrowo odżywiać, naprawić relacje z bliskimi lub zakończyć dane relacje, tak? Czyli gdzieś tam oczywiście nowy rok symbolizuje nowości, zmiany, których gdzieś tam chcemy dotrzymać, tak? No czasami do połowy stycznia nasze postanowienia noworoczne zostają już daleko zapomniane i zaczynamy wtedy czekać na przykład na luty, albo na następny poniedziałek, albo na, może od następnego roku, a może w lato, bo teraz wiadomo, zima, gdzieś dopiero będzie wiosna, ma jeszcze czas, jeszcze zdążę to zrobić, tak? Czyli każdego roku mamy jakieś postanowienia i zazwyczaj chcemy coś zmienić. Zazwyczaj chcemy zmienić siebie, żeby być kimś innym, tak? Żeby nauczyć się być inaczej. A ja mam dla Was taką propozycję. Zamiast zmieniać siebie, niech naszym noworocznym postanowieniem będzie pozostanie sobą. Pozostanie sobą, ale nauczenie się, jak zachowywać się inaczej w danych sytuacjach, tak? Czyli chcemy nauczyć się nabyć pewnych cech, które pozwolą nam żyć lepiej, według naszych mniemań, żyć sprawniej, być sprawniejszymi, zdrowszymi, bardziej asertywnymi, bardziej odważnymi, no cokolwiek to by było w Waszych oczach jako to Wasze postanowienie. Niech to będzie chęć nabycia cechy, nauczenia się czegoś nowego, aniżeli jakaś kategoryczna zmiana siebie w coś innego. Bo jeżeli na przykład jesteś osobą, która zazwyczaj była bardzo nieśmiała, Bardzo trudno będzie Ci 1 stycznia nagle wypłynąć na głębokie wody i stać się osobą najbardziej komunikatywną, jaką tylko gdzieś sobie wyobrażasz, że mogłabyś być. Nie zdarzy się to, bo nie jesteś w stanie nabyć takich cech w przeciągu, nie wiem, no, jednej sylwestrowej nocy, wstać rano i nagle jestem, wow, udało mi się, jestem najodważniejsza, najdzielniejsza, najbardziej komunikatywna, idę po to. Nie. To się nie uda, to się nie wydarzy i dlatego tak wiele noworocznych postanowień pełznie i kończy się na niczym. Do połowy miesiąca nasza siłownia zaczyna się już kurzyć, tak? A do końca stycznia zaczynamy już mieć cały priorytet nowych, całą gamę nowych priorytetów, bo tamte jednak się nie liczyły. Chciałabym nauczyć Was, albo nauczyć Was zauważać chociaż, jak ważne jest wprowadzanie małych zmian, tak zwanych baby steps, tak? Czyli uczymy się raczkować. Wprowadzamy małe, malutkie zmiany, naszą strefę komfortu, w której jest nam super wygodnie i którą uwielbiamy do pewnego momentu, bo zaczyna nam później ona przeszkadzać i chcemy z niej wychodzić, tak? Ale uczono nas, albo mówiono nas i na pewno czytaliście albo oglądaliście na niejednym jakimś, słuchaliście na jednym podcaście, czy oglądaliście na jednym workshopie, że poza strefą komfortu zaczynają się dziać najlepsze rzeczy. Że trzeba wyjść z tej strefy komfortu, trzeba z niej wyskoczyć, trzeba rzucić się na głębokie wody i działać, i działać, działać, działać. Ale jeżeli jesteś osobą, która nigdy nie działała i która się boi pewnych rzeczy, tak, która ma w sobie jakiś lęk, strach i obawy, no nie jest to wyobrażalne, że nagle wyskoczysz bez jakiejś tam, nie wiem, kamizelki ratunkowej i przepłyniesz. Przepłyniesz ocean nowych możliwości. Nie, nie jest to możliwe, bo zaczniesz się topić w tych możliwościach i nie będziesz wiedziała, gdzie wystartować z tym, jak z tym zacząć i co z tym zrobić. W związku z czym baby steps są niesamowicie tutaj ważne, tak? Czyli my chcemy tę naszą strefę komfortu, to jest taka moja teoria, że strefę komfortu owszem, trzeba wyjść, ale jeszcze ważniejsze jest, żeby tą strefę komfortu zabrać ze sobą i ją rozbudowywać, tak? Czyli przykładowo, jeżeli ja chciałabym na przykład zmienić pracę, po, nie wiem, 10 latach pracowania w korporacji, jednak chciałabym pracować, powiedzmy, z ludźmi, tak? Powiedzmy, że chciałabym być terapeutą, albo hipnoterapeutą, albo life coach. I wiem, że mam odpowiednie jakieś tam cechy w sobie, tak? Wiem, że posiadam pewne możliwości, które pozwolą mi na taką pracę, ale boję się pracować z tymi ludźmi, bo nigdy, nigdy tego wcześniej nie robiłam. Więc zaczynam mieć obawy, czy będę w tym dobra, skąd wezmę, skąd pozyskam na przykład klientów, tak? Gdzie w ogóle mam zacząć? I teraz tak, jeżeli ja rzucę to moją pracę od razu, wyskoczę jak Filip z konopi i powiem, a jestem terapeutą, przyjdź do mnie, porozmawiamy, no to się nie uda, bo nie mam ja żadnego zaplecza, ty nie masz żadnej wiedzy na mój temat, nie zaufasz mi, a ja nie będę w stanie tobie pomóc, tak? Czyli ja moimi baby stepami wychodzę, moimi baby kroczkami wychodzę poza z moją strefą komfortu, wychodzę do ludzi, wychodzę się uczyć i kształcić, tak? I coś, co było mi do tej pory nieznane, zaczyna mi być znane. Czyli ta strefa komfortu zaczyna się w tym momencie poszerzać na moją, powiedzmy, jakąś szkołę, na mój college, na grupę ludzi, z którymi się uczę, na moich ludzi, na których się uczę, tak? I to się tyczy każdej zmiany pracy, każdej zmiany jakiejkolwiek profesji. Uczymy się nowych rzeczy, tak? Więc musimy tą naszą strefę komfortu zabrać ze sobą i poczuć się dobrze w nowym miejscu, tak? Czyli wiadomo, że jeżeli na przykład mamy nauczyć się czegoś nowego, będę wolała pracować na przykład na swoim laptopie, albo na swoim notatniku, albo ze swoim długopisem, albo ze swoim dyktafonem, bo są to moje rzeczy, które są mi znane i one pomogą mi w nauce tych nowych rzeczy, tak? Czyli zabieram ze sobą coś z mojej strefy komfortu razem ze sobą, żeby czuć się w tym lepiej, tak? W momencie, kiedy nauczę się już pewnego działania, jakiegoś mechanizmu działania tam, powiedzmy w tej szkole, czy na tym kursie, czy gdzieś, to nieważne mi jest, czy będę pracowała na moim laptopie, czy na twoim, wiem, co mam robić, robię, siadam, piszę, tak? Czyli zamiast, wracając do naszych postanowień, zamiast postanawiać sobie, że będziemy jacyś inni, postanówmy sobie, że będziemy sobą, ale będziemy otwarci na nowe wyzwania, że będziemy uczyć się poszerzać naszą strefę komfortu do tego stopnia, gdzie będzie ona nam już zupełnie wygodna i będziemy wtedy gotowi na nowe przedsięwzięcie, tak? Więc chciałabym sobie, żebyś sobie teraz wyobraziła lub wyobraził, że jesteś już w grudniu 2025, czyli jesteśmy już na końcu tego naszego roku, który teraz dopiero się zaczął. I Chcę wyobrazić sobie, chcę, żebyś Ty sobie wyobraziła, jak się czujesz, wiedząc już, że osiągnęłaś swój cel. Czyli przykładowo, że udało Ci się zmienić tą pracę na tą Twoją wymarzoną, albo udało Ci się odejść z tej pracy, której naprawdę nie cierpiałaś, a trzymała Cię tam tylko dlatego, że bałaś się jakiejkolwiek zmiany. Albo że udało Ci się porozmawiać z osobą, z którą bardzo dawno nie rozmawiałaś poprzez jakieś niesnaski czy zatarcia. Albo że postanowiłaś siebie lub kogokolwiek odciąć od jakichś niezdrowych relacji, tak? Albo potrafiłaś się zmotywować i jednak iść na tą siłownię i wycisnąć z siebie wszystko, co mogłaś tylko wycisnąć, żeby poczuć się lepiej. Ta siłownia dla Ciebie w pewnym momencie stanie się miejscem dobrze znanym i wygodnym. I tak jak w pierwszy dzień chodzisz dookoła jakiejś maszyn i nie wiesz dokładnie, gdzie zacząć, czy masz tam zawiesić rękę czy nogę, w grudniu tego roku będziesz już wiedziała dokładnie, jak ta maszyna działa, tak? Będziesz wiedziała, będziesz pewnie znała już jakichś tam trenerów czy trenerki z siłowni, będziesz znała innych członków tej siłowni, bo będziecie się widywać, tak? Więc to, co było Tobie grubo nieznane, będzie Ci teraz już znane, więc będziesz czuła się wygodnie, będziesz wchodziła jak do siebie, tak? Będziesz wchodziła jak na swój plac zabaw, będziesz w stanie nawet wziąć ze sobą kogoś nowego i nauczyć tą osobę, jak być w tym miejscu, tak? Czyli uczymy się nowych cech. Wyobraź sobie, jak ten grudzień, jak Ty w tym grudniu już się czujesz. Jak wyglądasz. Wyobraź sobie, że osiągnęłaś już te swoje cele. Co osiągnęłaś? Czego się nauczyłaś? Czy były to duże osiągnięcia? Czy były to malutkie osiągnięcia, które dopiero będą budowały Twoją drogę do tych największych? Jak wygląda ta przestrzeń dookoła Ciebie? Co stworzyłaś? Co jest lepszego? Czy udało Ci się uporządkować swoje biurko, które zawsze było do tej pory nabałaganione i gdzie ciężko było Ci odnaleźć jakąkolwiek koncentrację, bo nie mogłaś się skupić poprzez na przykład jakiś bałagan, tak? Czy udało Ci się zaniechać prokrastynacji? Czy udało Ci się przestać bać tego, że wyjdziesz ze strefy komfortu i nagle utoniesz? Wyobraź sobie, że już tam jesteś. Wyobraź sobie, że już to osiągnęłaś. I wyobraź sobie, jak się z tym czujesz po raz kolejny. Wyobraź sobie swoje już osiągnięcia. Za co jesteś wdzięczna, czy wdzięczny.
Co Wam pomogło, co Wam przeszkadzało, czego się nauczyliście. Jak Ty w tym wszystkim się odnajdujesz. Ty, nie zupełnie nowa osoba, bo jesteś nadal sobą. Może zmieniłaś fizycznie, czy zmieniłeś fizycznie wygląd, jeżeli zależało Ci na poprawieniu swojego imidżu w sposób fizyczny, tak? Może wyglądasz, może zmieniłeś, czy zmieniłaś kolor włosów, może zmieniłeś fryzurę, ale to jesteś nadal Ty. Jedynie co, to wprowadziłaś nowe wzorce zachowań, które pozwoliły Ci zbudować jakąś nową przestrzeń wokół siebie. I teraz wiedząc, co już osiągnąłeś, czy osiągnęłaś w tym roku i jak doskonale się z tym czujesz, jaką fantastyczną masz teraz w sobie moc, bo wiesz, że poszerzenie strefy komfortu nie znaczy wyjście z tej strefy komfortu, nie znaczy rzucenie się na głęboką wodę. Oznacza to tylko to, że musisz małymi krokami zacząć czuć się wygodniej w nowym miejscu, tak? Czy to jest nowa kariera, czy to jest nowy związek, czy to są nowe relacje, czy to jest nowe miejsce, w którym chcesz być, czy to jest nauczenie się jakichś nowych rzeczy w życiu, nie wiem, może chcesz nauczyć się nurkować, może chcesz nauczyć się pływać, może chcesz nauczyć się, nie wiem, garncarstwa, cokolwiek to jest, cokolwiek nowego. Zaczynasz czuć się w tym dobrze. Jest to Twoją strefą komfortu, tak? Czyli rozszerzenie strefy komfortu pozwoliło Ci na zbudowanie nowych relacji, na otwarcie się na nowe relacje, na poszerzenie swoich możliwości, na poszerzenie swoich horyzontów. I teraz mając już to, będziesz w stanie zbudować nowy, kolejny plan na kolejny dzień, rok czy miesiąc, tak? Nie czekając do następnego stycznia z nowymi postanowieniami, bo postanowienia się kreuje każdego dnia. I postanowienia czasami mogą się zmieniać, mogą być trochę elastyczne, ale cały czas krążymy wokół jednego głównego założenia, tak? Czyli nie cofamy. Jedynie co, robimy przystanek, robimy pauzę, rozglądamy się, szacujemy jakiekolwiek możliwe straty, czy jakieś potencjalne świetne osiągnięcia i ruszamy dalej, tak? Możemy wprowadzić pewne zmiany, możemy wprowadzić pewne jakieś tam elastyczne głównie zmiany, tak? Żebyśmy mogli się nagiąć do tego, co nam będzie odpowiadało, ale działamy dalej. Jeżeli zrobisz coś raz, dwa i trzy razy i zobaczysz, że to jednak nie działa, że to nie jest to, nie ma nic złego w tym, żeby się z tego zupełnie wycofać i spróbować czegoś nowego, tak? Dopóki nie stoimy w miejscu, to jakaś zmiana zachodzi.
Dopóki nie stoimy w miejscu. Stajemy na chwilę przystanąć, oszacować, co się dzieje na lewo, na prawo, do góry, w dół. Zobaczymy, gdzie jesteśmy. Odnajdujemy się z powrotem i ruszamy do przodu. I tego bym Tobie życzyła na ten cały rok, albo na ten cały miesiąc, albo na ten cały tydzień, na ten cały czas w Twoim życiu, tak? Żebyś potrafiła, czy potrafił odnaleźć siebie i uelastycznić się na tyle, otworzyć się na tyle, żeby nauczyć się adaptować nowe cechy, żeby nie chcieć ponad wszystko w życiu zmienić siebie i być kimś innym, tylko pozostać sobą, ale nauczyć się nowych wzorców, wprowadzić nowe wzorce, nauczyć się nowych mechanizmów, które pozwolą Tobie wprowadzić takie zmiany w życiu, jakie chcesz. Zatem jeszcze raz, wyobraź sobie, że jesteś już w tym miejscu, o którym marzysz, w którym chcesz być. Te wszystkie zmiany już zaszły. Jak wygląda Twoja przestrzeń? Jak się z tym czujesz? Jak wyglądasz w tym wszystkim? Jak postrzegasz siebie, patrząc z boku? Czy jesteś zadowolona z tego, co osiągnąłeś, osiągnęłaś? I za co przede wszystkim jesteś wdzięczna? Życzę Ci wszystkiego dobrego, samych pozytywnych zmian. Czego sobie życzysz, żeby stanęło na Twojej drodze? A to, co jeszcze nie stanęło na Twojej drodze, żebyś był w stanie sam lub sama sobie zbudować. Do zobaczenia.